Witajcie. Restartuję ten kanał, więc kilka rzeczy organizacyjnych na starcie. Po pierwsze, filmy będę tutaj umieszczać co tydzień, piątek, koło godziny 18. Po drugie, wszystko będzie poukładane w listach tematycznych, żeby łatwiej to było na playlistach znaleźć. Raz, że robi to porządek, wam będzie łatwiej coś znaleźć, mi łatwiej coś tak naprawdę zorganizować i zrobić. Trzecia rzecz, nie bawimy się tutaj w żadne wojenki dystrybucyjne. Arch lepszy od Ubuntu, Ubuntu lepszy od Archa. Kompletny bezsens, prowadzący do niczego. To samo się tyczy środowisk graficznych, KDE, GNOME, cokolwiek. Używaj tego, co jest ci wygodnie używać. Tak naprawdę Linuxy różnią się między sobą głównie dwoma rzeczami. Menadżerem pakietów, bo mamy ich kilka, i sposobem prowadzenia wydawania nowej wersji dystrybucji. Mamy albo dystrybucje stabilne, jak na przykład Debian czy Red Hat. Wydają konkretny zestaw pakietów raz na długi czas, a potem prowadzą jakby dla nich wsparcie w postaci łatek bezpieczeństwa. Jest to bardzo wygodne, jeżeli zależy Ci na stabilności systemu i jego bezpieczeństwie, jeśli chodzi o błędy. Druga wersja wydawania Linuxa to tak zwany rolling release. I to masz na przykład Archa, Void lub Gentoo. Plus jest taki, że masz najnowsze możliwe oprogramowanie, które jeszcze ciepłe zeszło z deski kreślarskiej dewelopera. Minus jest taki, że musisz być przygotowany na to, że mogą pojawić się dość poważne błędy i możesz mieć problemy. Nie musisz, możesz mieć poważne problemy z systemem. Więcej różnic nie ma. Tak naprawdę pod maską wszystko to jest absolutnie niemalże to samo i każdy Linux może wyglądać jak inny Linux i każdy może mieć podobny set oprogramowania. Grunt, żebyś umiał sobie z tym radzić, żebyś mógł sobie dostosować każdy system do swoich potrzeb, do twojego trybu pracy. O nic więcej tu nie chodzi. I tym będziemy próbowali się tu zająć, a nie jakimiś jałowymi dyskusjami, czy KDE jest lepszy od Gnoma. Zależy dla kogo i zależy kiedy. Ok, startujemy od nowa. Ja już nie nawijam. Widzimy się za tydzień.